Noc cicha w śnie, a Ty nie śpisz, nie. Gdzieś jeszcze brzmią dzwonki wesoło. Pasterze śpią już, Aniołów chór tuż, przy żłóbku Jezusa wokoło. Luli, lu, luli, lu. Pasterze śpią już, Aniołów chór tuż, przy żłóbku Jezusa wokoło. Luli, lu, luli, lu. Chodźcie, by Mu złożyć dary tu, z nas każdy dziecinę pozdrowi. Więc spieszmy, bo czas, niech każdy wśród nas małemu cześć odda Królowi.
Józef i Maria jeszcze przez parę dni pozostali w Betlejem. Potem jednak udali się ze swym maleńkim dzieckiem do Jerozolimy. Jerozolima była wielkim miastem, w którym znajdowała się świątynia. Świątynia była domem Bożym i do niej podążyli Józef z Marią, aby wyrazić Bogu wdzięczność z powodu narodzonego dziecka i prosić Boga, by się nim opiekował. Tak postępowali wszyscy ojcowie i wszystkie matki mające synów. Składali wtedy jakąś ofiarę. Ci, którzy byli bogaci, ofiarowywali baranka, biedacy zaś parę gołębi.